Bardzo ciężki mecz z bardzo dobrym rywalem. Szkoda, że tak, tak się zakończył niefortunnie dla nas, bo, bo, no bo jednak przegrana. Gdzie w drugiej połowie, myślę, no mieliśmy takie sytuacje, takie możliwości do strzelenia bramki, chociaż powiem szczerze, no w pierwszej połowie graliśmy trochę niezbyt dobrze. Źle nam funkcjonował środek pola, w drugiej połowie było już trochę lepiej i nasza gra wyglądała lepiej. Szkoda, że nie strzeliliśmy bramki. No trudno się mówi, mamy jeszcze jeden mecz w Kielcach, także zobaczymy.
Nie ma pan wrażenia, że zbyt bojaźliwie rozpoczęliście to spotkanie?
Może nie bojaźliwie. Trochę, myślę, że moi zawodnicy trochę tremy mieli, bo jednak tutaj przyszło sporo, sporo kibiców, fajnie dopingowali. Było widać taką namiastkę większej piłki. Być może trochę, trochę ta trema ich deprymowała. Ale później weszliśmy w mecz już lepiej. Tak jak mówię, mieliśmy problemy tutaj w środkowej strefie, przede wszystkim w pierwszej połowie i to tak wyglądało, ta nasza gra wyglądała tak sobie. W drugiej żeśmy sobie porozmawiali trochę w szatni i, i, no i w drugiej połowie było, mimo tej sytuacji na początku drugiej połowy, było już dużo lepiej.
Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem kibiców na stadionie tutaj w Saragossie. Pan również?
Ja tak samo jestem pod, pod ogromnym wrażeniem, przede wszystkim ilości, ale, ale, ale w sposobie dopingu. Fajny, kulturalny doping przez, przez, przez cały mecz. Myślę, że tak powinna wyglądać piłka. Ta na, na najwyższym poziomie właśnie. Dużo ludzi, fajna atmosfera. No i myślę, że, że, że tak jak i jeden, i drugi zespół stworzył dobre widowisko.
Ale chyba, trenerze, można gdzieś z takim optymizmem oczekiwać rewanżu, bo wiadomo, że ten wynik to jest tylko jeden zero do jednego. Natomiast ta druga połowa chyba też Korona lepiej wytrzymała trudy tego meczu kondycyjnie, bo, bo widać było, że, że chłopcy biegali do końca, a Real tak od siedemdziesiątej minuty trochę już siadł, więc chyba można zaprosić też kibiców do Kielc na mecz, na ten rewanżowy, bo, bo sprawa awansu ciągle jest w grze.
Znaczy, ja wiem o tym, że ten zespół jest dobrze przygotowany pod względem motorycznym. Brakuje nam trochę może takiego bycia i, i, i yy, może tej, jak tak to powiem, tej starości w tej drużynie, bo tak przypomnę, że w drugiej połowie wszedł chłopak z dwa tysiące czwartego roku. Trochę chłopców nam podchodziło z, z tej drużyny, z tej, z, z mistrza Polski, ale ci, no myślę, że dają radę. Na pewno powalczymy. Będziemy się starali jak najlepiej zagrać w Kielcach i zagrać o dobry wynik.
Wspomniał pan Iwo Kaczmarskiego, odważnie pan po niego sięgnął, ale nie zawiódł się pan na nim, bo on zagrał naprawdę dobry mecz.
Nie, ja wiem o tym, że to jest bardzo dobry zawodnik, umie grać w piłkę, fajnie się rozwija.
I czas przyszedł na niego, no tak jak powiedziałem, no trochę nam tych kluczowych zawodników ubyło z tej drużyny, tak, także czemu nie? Wiedziałem o tym, że gramy tutaj z bardzo dobrą drużyną, no, co by nie powiedzieć, z mistrzem Hiszpanii, gdzie wiemy, jakie jest szkolenie tutaj w Hiszpanii. A jednak ci młodzi chłopcy też dają sobie radę. Zaryzykowaliśmy i myślę, że wyglądało to w drugiej połowie przyzwoicie. Gracias. <laughs>